1 września ponad 900 uczniów rozpocznie naukę w klasach pierwszych szkół ponadgimnazjalnych w powiecie skarżyskim. Nabór elektroniczny do szkół ponadgimnazjalnych został już zakończony. W tej chwili prowadzona jest jeszcze dodatkowa rekrutacja dla uczniów, którzy z różnych przyczyn zmienili decyzję co do wybranej w etapie pierwszym szkoły lub kierunku kształcenia. Ostateczną decyzję muszą oni podjąć do 27 sierpnia. Dodatkowa rekrutacja nie zmieni jednak w istotny sposób liczby uczniów przyjętych do szkół ponadgimnazjalnych w powiecie skarżyskim, a jest ich 915. Wśród nich aż 185 osób to uczniowie z innych powiatów. Jak mówi Jolanta Garbala, członek zarządu powiatu skarżyskiego, to wysokie zainteresowanie uczniów spoza powiatu skarżyskiego podjęciem tutaj nauki to najlepszy dowód na to, że przygotowana oferta edukacyjna była atrakcyjna i zgodna z oczekiwaniami młodzieży.
W tym roku do klas pierwszych do naszych szkół ponadgimnazjalnych zostało przyjętych 915 uczniów. Z naszego powiatu absolwentów gimnazjów przyjęliśmy 730, 27 odeszło do innych powiatów. Natomiast do nas z innych powiatów przyszło 185 absolwentów gimnazjum. Dla nas zatem ten bilans jest korzystny. Świadczy to o tym, że oferta naszych szkół ponadgimnazjalnych była interesująca dla gimnazjalistów, stąd tak dużo spoza innych powiatów przyszło do naszych szkół uczniów.
Niestety, pomimo że do szkół trafi więcej uczniów niż wskazywały na to statystyki, to w dalszym ciągu problemem pozostaje utrzymujący się od kilku lat niż demograficzny. Jego skutki widoczne są także podczas tegorocznego naboru. Do szkół trafiło o 240 uczniów mniej niż z nich odeszło po tegorocznej maturze. Ma to przełożenie na liczbę utworzonych klas pierwszych. Ogółem we wszystkich placówkach utworzono 28 oddziałów, tymczasem klas maturalnych odeszło 46. Jedynie w skarżyskich liceach ogólnokształcących udało się utworzyć tyle samo klas pierwszych, ile było klas maturalnych. W pozostałych placówkach takiej równowagi nie udało się osiągnąć.
Niestety ciągle mamy niż demograficzny i ilość uczniów drastycznie się zmniejszyła. W porównaniu z ilością uczniów, którzy odeszli, a więc odeszło od nas 1155 maturzystów, a więc o 240 uczniów mniej mamy w tym roku w szkołach w porównaniu do roku ubiegłego. Jeżeli chodzi o ilość oddziałów, to to zestawienie przedstawia się następująco. W tej chwili w powiecie skarżyskim największą szkołą jest zespół szkół technicznych, który dokonał naboru na 6 oddziałów. W ubiegłym roku W czerwcu tego roku szkolnego odeszło 7 oddziałów. Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3 dokonał naboru na 5 oddziałów, a klas maturalnych odeszło 6. Zespół Szkół Ekonomicznych dokonał naboru na 4 oddziały, a klas maturalnych odeszło 8. Zespół Szkół Transportowo-Mechatronicznych dokonał naboru na 3 oddziały, a klas maturalnych odeszło 9. W porównaniu więc do roku ubiegłego będziemy mieć 12 oddziałów mniej w tym roku. Jest to dość duży ubytek. Tak jak powiedziałam, to jest 240 uczniów mniej w porównaniu do roku ubiegłego. Będzie to miało wpływ, chociaż staraliśmy się bardzo zminimalizować te ujemne strony zatrudnienia. Na szczęście w trybie artykułu 20 pracę traci tylko 4 nauczycieli. Cała czwórka nauczycieli ma uprawnienia emerytalne i to są nauczyciele, którzy odejdą z 9-miesięczną odprawą na emeryturę. Natomiast aż 76 nauczycieli nie będzie pracowało na pełnych etatach i to są te ujemne skutki.
Jedyną placówką, w której zwiększono nabór, jest Młodzieżowy Ośrodek Socjoterapii, który od 1 września po przeprowadzonej reorganizacji będzie jedynym gospodarzem budynku przy ulicy Legionów 131. W ośrodku zwiększono nabór o jedną grupę wychowawczą i powstały tam nowe miejsca pracy. Rekrutacja zakończona, pora więc myśleć już o inauguracji nowego roku szkolnego, a odbędzie się ona w nowo utworzonym zespole placówek edukacyjno-wychowawczych przy ulicy Szkolnej 15.